Ja myślę, że zrobię tak.
Patrz, Sharikan. Tak się robi taktyczny odwrót jako żołnierz.
Chodź tu, bo w kadrze musisz być, bo twoja morda się sprzedaje. Dzień dobry, cześć i czołem moi kochani, z tej strony Sharikan z kanału SharikanVR, siemaneczko mordeczki. Dzisiaj polecimy sobie coś interesującego, coś nowego, mianowicie dzisiaj będziemy lecieli na spontanie. Odwiedzimy sobie nasz wspaniały serwer, <coughs> na którym to wszystko się zaczęło, mianowicie mam na myśli Poland.
Nie, musisz bardziej dramatycznie, dramatycznie.
Poczekaj.
Idziemy na...
Babka, babka, wypierdalaj z kadru. Babka, wypierdalaj z kadru.
Nie wiesz co?
Moje kanały. Odsuńcie się.
Już mnie nie lubią.
Zamknij się! Nie, nie nagrywamy tego! Ja powiem, ja mówię.
Podczas zasłonięcia kamery dotknął mnie w tyłek.
Foxy, co ty robisz?
Nie, to zawsze Foxy. W kalendarzu można zaznaczyć
Przygotowuję się.
<laughs> Grzeje dupa!
dni na palcach, żeby wiedzieć, kiedy ci się nie pali.
Zgadnij, co robi Foxy! Idziemy na Polanda, Foxy grzeje dupę, nie?
To jest komputer na live.
Chcę nowych ludzi poznawać! <laughs> Ja chciałem się przywitać.
Ja mam pytanie. Ja
Co?
Nawet moja dupa się tak nie rozszerza jak twoja morda po prostu.
mam pytanie do Sharikan VR. Ja mam pytanie do
A, co tam?
Sialikan, Sialikan,
Sharikan. Czyli ja nie muszę
Ja.
Sialikan, słuchaj, słuchaj babki, słuchaj babki.
być babką, tak? Nie. Ja mówię! Rozumiesz to? Sharikan!
Dobra, a właśnie, i teraz idziemy incognito na Poland, idziemy incognito, zmienimy sobie awatary.
Ja mam awatar! Sharikan! Sharikan! Ja mam awatar! Ja mam awatar!
Idź się przebierz! <laughs>
Ci nickname'y.
Co to jest?
Przecież widać nickname'y.
Jezu.
Fortnite?
Zmienimy nasze awatary i będziemy dzisiaj incognito i zobaczymy, czy ktoś nas rozpozna. Zapewne nie, bo jesteśmy gównem totalnym i nikt nas nie rozpoznaje, ale idziemy na Polanda i poznamy nowych, ciekawych ludzi.
Sharikan, ale głos też zmieniasz. Patrz. Fortnite? Bo Maciek chyba jest gotowy.
Maciek is ready.
O Boże.
Chodź, Maciek, pokażę ci mastera.
A Wiesiek? Dobra, idę do Wieśka.
Czas taki dalej, ale... Do Wiesiek.
Chodź, Wiesia, Wiesio.
Idziemy do Wieśka.
O kurwa, o to w prezenty trzeba iść, no bo kurde.
Patrzył kątem oka.
Moje, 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 moje.
Trzeba w gości idziemy, trzeba prezent zanieść. Chodź, chodź, do Wiesia idziemy. Cześć! <laughs> Ohio, komasai!
Hello?
Wiedźmińskie sprawy.
Cringe!
Co?
O, czekaj, muszę włączyć Wieśka, bo nie mówi mi.
On powiedział do mnie spierdalaj, ty? No to czekaj. Co ty powiedziałeś?
Tu, nara Maciek.
Sharikan, bo ja w ogóle... Ja przygotowałem awatary na tą okazję dla ciebie.
O cholera. O cholera.
Ale nie podoba ci się moja wyjściowa
Patrz.
Patrz, patrz.
koszuleczka?
Naczelny gej przyszedł po prostu.
Ale nie, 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 nie! Bo ty na pewno kiedyś jadłeś banana. Cicho, cicho, cicho!
Siema.
Ale czy jadłeś kiedyś...
Co?
Ale czy jadłeś kiedyś banana?
O matko, Penetrator 9000, myślałem, że wycofali to.
Come to your mommy!
Myślałem, że to wycofali ze sprzedaży. Co się stało?
Sharikan, dawaj, musisz teraz z nim walczyć.
Daj, ja się za mało napiłem, ja się za mało napiłem.
Wyciągnij swojego kija.
Walka banan.woda!
Czekaj, czekaj, muszę więcej wypić, bo to jest niemożliwe po prostu, co się dzieje. I pstryk. Maciek, robisz z tego, z Tekkena albo Mortal Kombat muzykę, dajesz podkład, dajesz.
Tu, a nie, to i Mission Impossible <laughs> był. Mortal Kombat.
Ja tam lubię tak.
Pachnie, czemu to pachnie Foxym?
Spokojnie, Wiedźminie.
Czemu nie chcę się odpowiadać na to pytanie?
Czemu pachnie jak jego dupa? <laughs> Co jest?
Skąd wiesz, jak pachnie moja dupa?
Skąd wiesz, jak pachnie jego dupa? To jest dobre pytanie!
Piknięcie! Czekaj, mam na to rozwiązanie.
No, nie rozjeżdża.
Małpko, napijesz się ze mną, będziemy przyjaciele. Masz do buzi, wsadzę ci to. O, idealnie.
Weź, bo jeszcze drugi kontroler rozwali, akurat gorylem gra.
A teraz, Małko, teraz twoja kolej. Małko.
Zajebiście, to jest content, to się...
Przygrywka, przygrywka panowie, przygrywka.
Maciek zmienia awatar na Maćka. Dzisiaj jesteśmy ludźmi.
Awatar, przygrywkę!
Dobra, czekaj.
Maciuś, jaki ty jesteś, kurwa, puciuś, puciu, puciu.
No, muszę go...
The Boys jesteśmy.
Jezus, oni mają prawo nas poznać.
Dzisiaj jesteśmy The Boys.
Jest idealnie. The boys!
On wygląda jak słowo na G.
Idziemy, idziemy przed lustro, trzeba wtopić się w tłum.
Tak.
Trzeba wtopić się w tłum.
Jest.
Będę chwalił twój awatar, Maciek. Ty będziesz chwalił mój.
Dobra, wyzywajmy.
Fajne papucie. Czekaj, kto to jest? Że co?
Idziemy.
Że to jest ten Sharikan? To jest ten Sharikan! Cześć, Sharikan!
<laughs> Nie.
Czemu nosisz maskę?
A, no tak, czekaj, byśmy incognito.
Czemu nosisz maskę?
Sharikan!
Wiem, że brzydki jesteś, ale czemu nosisz maskę?
Czemu nosisz maskę? Sharikan!
Mogę cię posmyrać?
Sharikan!
O, jo, Sharikan zrobił salto! Sharikan mnie kopnął pod twarz! Sharikan... O, cześć. Yo. Yo. Cześć, mały.
Co to za niemieckie zgromadzenia?
Maskę ściągnij, bo cię nie rozumiem.
Jakie?
Ty. Oni są pojebani.
Ja jestem nienormalny.
Sharikan, chodź, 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 chodź.
Co jest? Czekaj, bo chce mnie wiesz.
Czekaj.
No.
Jak...
Dobra, rozumiem. Twoja szansa życiowa. Powodzenia!
Dawaj, dawaj, Sharikan, tym razem.
Powodzenia, Sharikan.
Tym razem nie będzie kosa.
Dobrze, musimy to wyjść. Musimy to wyjść zajebiście. Czekaj.
Na ławce go będzie brał? O, patrzy na nas, pomachajmy mu, żeby nie czuł się samotny.
Co ty? Wszystko będzie dobrze.
Powodzenia, Sharikan!
Ależ to jest niezręczne.
Jo. Nie! No! No!
Kurwa, co jest?
Raz! Ale tylko z nim.
No chłop mi piżamę ukradł.
Co?
Co?
No jak to?
To jest piżama Maćka, śmieciu!
Ej, co jest tobą, ty? Pierdol serweru. Co jest? Nie możesz mieć takiego samego ciuchu jak ja.
Nie można.
Jakie ściągnij ubrania? Halo, co jest z wami?
Halo, co jest?
Daj.
O!
Dobra, Za mną.
Dobrze. Nie, co jest?
Maciuś, ja wiem, co ci może pomóc. Chodź, zaprowadzę cię. Tutaj jest takie jedno miejsce, gdzie dokonuje się napraw psychicznych, fizycznych, jakichkolwiek.
Będziesz mi pokazywał te rzeczy?
Chodź, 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 chodź. To, Maćku, są betoniarki przeznaczenia.
No, tata.
Zajęte!
Poczekaj, czekaj, teraz ja będę miał fazę.
Maciek, czy ty masz obsrane gacie?
Let's go! Piżama party! To jest piżama party!
I teraz.
Poczekaj, bo Lolitka mnie strzela.
Przepraszam do ciebie.
<laughs> Strzelaj mnie więcej, otraf tu i tu. Dobra, poczekajcie, poczekajcie chwilę. Nosicie te same stroje, nie? Słuchajcie, odsuńcie się od siebie z 2 metry. Z 2 metry odsuńcie się od siebie, żeby pistolety się nie stykały czubkami.
Social distance.
Ej!
Teraz zróbcie, żeby bronie się styknęły.
Zobaczysz większą?
Lufy mają się styknąć.
Nie, czekaj, muszę ciebie zablokować, bo mam lagi, ja budowa jestem lagi to lagi.
O, widzę, jest dobrze, słuchają mnie. To która idzie do domu ze mną teraz?
A, to dobra, to czekaj, to zmienię.
<laughs> O nie, ja idę stąd, ja stąd idę.
Sharikan.
Zostaw.
Agreś wygrała, Agreś wygrała.
To jest Mono Square.
Powiedziała, że może iść ze mną dobrowolnie do domu.
Kto to jest Agnes?
Zdążę się kasę rzucić.
Dobrowolnie pójdziesz ze mną, nie?
Słuchaj, ja bym z nim nie szedł.
Ej.
Nie wiem, jakie kotki ci obiecał, ale to jest kłamstwo.
Nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czy 16 plus jest?
Byłem u niego. Jest 16+? Ile masz lat?
Jak szybko macham ręką.
Ja?
No, machine gun.
Tak.
Ja mam 17.
O kurde, dobra, jest legit. Okej, możesz ją brać.
Jest legit. No to mogę cię wlać.
Żółwiczek, żółwiczek, jednak wyrwałeś kogoś.
Ty stres mnie złapał pierwszy raz w życiu.
O mój Boże. Czekaj, nie wiem, czy to jest odpowiedni content tutaj.
Zamknij oczy.
Halo YouTube? It's family friendly, it's family friendly. Dobra, słuchaj, jeżeli o to chodzi, słuchaj, słuchaj, słuchaj. Czy ty masz majtki? Czy... Dobra, nie będę zaglądał, okej? Dobra, bo nie chcę...
Co?
Nie chcę tego sprawdzać, po prostu
Halo, prokurator!
Chuj tam, ja sprawdzę.
boję się. <laughs> Macie...
Ja sprawdzę.
No.
Ja będę na twoją korzyść w sądzie walić jak coś, nie?
Słuchaj.
Tylko mrugnij, mrugnij tylko.
Walić to ty kloca będziesz w sądzie.
Nie wiem.
Wiesz, jaką będzie linia obrony?
Kardiargometr.
Wysoki sądzie! Dziękuję!
Ten Maciek! Ten Maciek!
Daj autograf.
Nice.
Jest jeden problem w tym
O Maciek, nie wierzę. O Boże, Maciek, nie wierzę.
Idź. O, musisz to powiedzieć tak bardziej, wiesz, wczuć się w rolę. Tak, o, Maciek, to naprawdę ty?
Maciek, to ty!
O, i to rozumiem.
I z tyłu Loli się patrzy na nas. Ona.
Jezu, to gówno.
Teraz moja kolej.
On nawet mu się
Widzisz?
Ty jesteś
usta nie
Ona się
ninja.
ruszają.
ukrywa, ja ją widzę.
Co to jest? Quest 2 Edition?
Bo nie mam ust. Dobra, po prostu.
To jest majenek.
Po prostu wracam do czasów jebanego Polanda.
Hej. Jesteś może pełnoletnia?
Widział, o, spalić to na stosie.
No niezbyt.
Masz przejebane.
Tak?
A zbliżone do 16 czy jeszcze niżej?
Nie, następny!
Mam 17.
Jakie?
Nie.
O, to już legalne. No to nie!
Hej, masz może chłopaka?
Furacia to brzmi jakbyś...
Nie, niestety nie mam.
A chcesz mieć?
No mogę mieć.
Maciuś, będziemy razem się furać i się
Jeź, udało ci się chłopa piąteczka.
Piąteczka! Jest! A ty, Sharikan, co osiągnąłeś w życiu?
Ja prowadzę tylko i wyłącznie family friendly content.
Bez przesady.
O mój Boże!
Ej, ej, ej.
Mój Boże.
Hej.
Hej!
Chyba pójdziemy tylko na...
Hej.
O,
A masz zajebistą grzywę.
Tego nie mogę.
o, dzięki, ty też, kurczę.
Maciek, mam pytanie.
Sharikan! Sharikan, nie ruszajcie się. Wyciągam obiekt Bad Dragon.
Czy Sharikan coś brał?
O mój Boże, dobra.
O, jo, świecący podragon!
Ja mu podsunąłem tylko moje...
To jest.
Maciek!
No.
Potrzebujesz dziewczyny?
<laughs> A tak widać?
No bo ja nie mówię o sobie, ja mówię o mojej koleżance, ona sobie tam właśnie stoi.
O, Sharikan, słyszysz, słyszysz, słyszysz?
Ale ona mnie odrzuciła. Ona mnie odrzuciła, gdzie ona jest?
Chodź, tu znalazłam ci chłopaka.
Ej, słuchaj, Agres, bo mi nie wyszła wcześniej, wiesz, miała alkohol, nie? Wyobraź sobie tą scenę, miała alkohol, sobie siedziała przy butelce. No i tak, wiesz, tak stoję na wprost jej, znaczy tak obok w sumie, bo na wprost nie mogłem, nie? Bo lustro mi przeszkadzało. No i ona sobie tam kuciała, a ja patrzyłem w tą stronę, tylko w drugą stronę. Musisz sobie to zwizualizować. No i słuchaj, i chodziło o to, że mówię do niej, czy to będzie tak sama piła, czy mogę się dołączyć.
No, rozumiem.
No i wtedy przyleciał Sharikan i mi wszystko spierdolił.
Tu mam szafę, tu mam okno, tu mam łóżko, tu mam
A to klasyk.
Ja myślę, że zrobię tak.
Patrz, Sharikan.
Łączyło cię kiedykolwiek coś z Sharikanem?
Tak się robi taktyczny odwrót jako żołnierz.
Łączyło cię kiedykolwiek coś z Sharikanem?
Chodzi ci o co? Bo tak pytanie dwuznacznie poszło.
No, że nie wiem, coś tam robiliście.
Nie.
Nie wiem, jakieś prywatne sprawy?
Nie, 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 nie. Ja wolę kobiety.
Nie, aha, okej, dobra.
Wolę kobiety.
A Sharikan? A Sharikan?
Nie.
Bo się na tobie siedzi.
O Batman.
Cześć, Maćku! Dawno cię nie odwiedziłem w nocy.
Tu zebranie. Ej, panowie! Słyszałem, Maciek, że ty ogarnąłeś lożki, a ty ogarnąłeś...
Alkohol, alkohol ogarnąłem.
Hania, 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 chodź tutaj. Hania, Hania, tutaj pójdziesz też do ludzi.
Okej, a ty ogarnąłeś?
Bad Dragony.
Nie, to są świecące pałki. Masz minimum 15?
Czy ma zgodę od rodziców?
Tak.
Bez przekonania, pokaż.
A pies wyraził zgodę.
Co?
Co?
Dobra, fura podjechała, dziewczyny. Wbijajcie. <laughs> Dziewczyny, ej, ty, Minecraft, wypierdaj.
Siema, lożki, siema, co tam?
Wchodzą, lożki wchodzą.
Mówiłem, że jestem Batman?
Dobra, wchodźcie, odsuńcie się.
Ej, jestem Batman, nie?
Dobra, Maciek z popychu trzeba, Maciek z popychu!
Dobra, trzeba ich popchnąć. Dobra, dobra.
Maciek! Dawaj, dobra.
Popchajcie mnie trochę!
Hania, poczekaj, poczekaj na Hanię!
Popchajcie mnie, no!
Hania, Hania została!
No i
Hania, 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 wbijaj do naszej fury.
Tak.
Wbijaj do naszej fury.
Trochę się boję.
Nie bój się, wszystko jest w porządku, jest 16+, jest 16+, nie musisz się bać, z nami bezpiecznie.
Będzie ostra jazda. Z nami bezpiecznie!
Kogoś pozdrowić? Bo będziesz na tym materiale.
Powiem tak, szczerze uwielbiam was oglądać.
Słuchaj, ogarnąłem Hanię. Hania musiała zapierdalać z buta. To jest ta Hania, która w kartony wleciała.
No i dobrze, bo ona w takim czerwonym jechała kiedyś i wiesz, jak to się skończyło. Wiesz, jak to się skończyło. 20 lat na rehabilitacji siedziała.
No Wiem. Zobacz, gdzie trafiła, ale zobacz, gdzie trafiła, do VRChatu trafiła. Zobacz, jak ten świat mały jest.
Ale by inaczej wyglądała.
To jest niebo, ale na Polandzie ma takie lagi, że to w sumie piekło.
Cześć! Hania.
Się patrzy.
Cześć, cześć.
Cześć! O. Jestem Batman.
Dobra. Idziemy na
Tak, wiem.
Nice. Nie spodziewałem się.
Jestem babka Krystyna, ja dziewczyna, dzisiaj wszyscy wchodzi, ja przy herbacie. Idziemy na wakacje, najlepsze w tym jest, że bierzemy sobą i macie rację. Babka najlepsza jest przez duże B. Babka najlepsza jest przez duże B. Babka najlepsza jest przez duże B. Babka najlepsza jest przez duże B.